Witam w ostatnim odcinku serii o tym, co ciekawego jest na polskim YouTubie, o top setce polskiego YouTube'a, a dziś już mamy top 10 polskiego YouTube'a. Zobaczymy, cóż tu za wspaniałe kanały będą, no cóż za wspaniałe kanały. Rzucamy już scenę z listą kanałów i zaczynamy od kanału Prosto TV, kanał muzyczny. Jaką tu muzykę możemy zobaczyć? Oj, gdzie to jest? Tutaj mamy wideo. Widzicie to, widzicie? Najpopularniejsze, co, jaki tu mamy? Co tu jest? KN. Zbyt wiele. Chociaż nie. Kurde, wyłączyłem. Jeszcze raz. Ja WWO odpalę w wyjątkowych okolicznościach. Tak. Klasyka. Bo tutaj jest coś, do czego nawiążę od razu. Najpopularniejsze w wyjątkowych okolicznościach. Chociaż nie, ja nie chciałem tego. Nie, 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 pomyliło mi się. To nie miało być w wyjątkowych okolicznościach, tylko damy radę. A tutaj nie ma damy radę. No to jest mi bardzo przykro. Nieważne. Dobrze. To jest kanał muzyczny, nie znalazłem damy radę w najpopularniejszych, a chciałem odpalić, bo tam jest złożę dwie Wiktorie, lewa na górze, a my mamy taki inny znak, że złożę dwie Wiktorie, ale jedna przy drugiej i to znaczy W, czyli W jak wariaci, a tylko wariaci są coś warci. Tak brzmi moje motto. Lecimy dalej i znowu mamy kanał muzyczny, tym razem Step Records. Kogo my tutaj mamy? Gang Albanii chociażby. Bardzo popularni ostatnio, więc sobie zajedziemy może z Królowie Życia. Niedawno się to pojawiło, ten teledysk, klip do tego utworu, 25 czerwca.
Alibaba Popek, gościnnie Borixon, Królowie Złoci z gangu Albanii, z królem Albanii na czele. U was na wsi, rozjebaną bębką na trzy kołach. Ha, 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 yeah. Pana ten samolot za godzinkę odprawa, już nie mogę się doczekać, aż zobaczę swego brata. Jak obiecywałem, jest tu ze mną Alibaba, jest 30 koło euro, zaraz zacznę je wydawać. To królowie nocy, dziś polecam ostro.
No, bardzo dobry kanał, <laughs> bardzo dobry. Ostatnio niesamowicie popularny. Miejsce ósme, SKKF. Go Gamer, jeden z topowych, prawie że najlepszy. 1 112 000 subskrybentów. Ostatnio mało aktywny, ale chyba wraca do formy. Jakie mamy najnowsze wideo? Jeden miesiąc temu, urodziny Pacmana. No miejmy nadzieję, że wkrótce coś SKKF nagra. Jest vlog z nart z Lax. Byłem z SKKF-em w Lax.
Wystąpię w tym wideo? Mam nadzieję, że wystąpię. No, o, jestem. Widzicie, tu jestem ja, to jestem ja, widzicie? To jestem ja. To ja jestem. A tu ma fashion. Tu Miłosz, tu Grzywi, a tu SKKF. No i fajnie było. Dobra. Kanał SKKF-a to, tak jak mówiłem, kanał o grach. Ostatnio mało aktywny, ale na pewno wkrótce, miejmy nadzieję, wróci do tej formy i znowu zacznie nagrywać, bo jego fani na pewno czekają. Kolejnym kanałem jest, uwaga, uwaga, Niekryty Krytyk i bardzo, bardzo, no jeszcze może nie tak dawno, ale już chyba 2 lata temu. Od 2 lat już na pewno nie jest na pierwszym miejscu na YouTubie, a kiedyś bardzo długi czas był. Niekryty Krytyk. Jedyny gość z tej top 10, którego nigdy nie poznałem i pewnie nie poznam, bo Niekryty nie trzyma, nie należy praktycznie do tego środowiska youtuberów. Co on tutaj ostatnio nagrał? Niekryte kartony, Matrix. No jestem ciekawy, co to jest, nie oglądałem. A te niekryte kartony to były zapowiedziane 3 lata temu, pamiętam. W końcu powstały. A, jest odcinek trzeci, już to git.
You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more. Follow me.
Morpheus? Where is my kidney? Morpheus!
Works every time.
There is no kidney.
<laughs> No, Niekryty Krytyk. Fajnie, że jeszcze coś wrzuca. Nawet bardzo ciekawa ta animacja była. Widzę, że jeszcze jest 2 tygodnie temu. Jakiś szybki strzał, język reklam, w dwóch słowach, filmowe premiery czerwca, 3 tygodnie temu, więc myślałem, że jest mniej aktywny. Fajnie, że troszeczkę mu się aktywność poprawiła. Subskrybenci dalej lecą, chociaż już nie tak szybko jak dawniej. Mimo wszystko życzę bardzo powodzenia. Kolejnym kanałem jest Blowek. Chociaż tutaj źle Wam powiedziałem, że Niekryty Krytyk jest jedyną osobą w top 10, której nie poznałem. Blowka też nie kojarzę, żebym poznał.
Gamer, to wiedziałem.
Także bez zbędnego przedłużania podłączmy to Leap Motion.
Jest intro, jest profesjonalnie, spoko. Kolejny kanał dla fanów gier. A teraz przechodzimy do bardzo ciekawego kanału, czyli 5 sposobów na. Kanał chyba jeszcze, można powiedzieć, dosyć młody, bo oni naprawdę przebojem się wdarli do tej top 10. Chłopacy to też jest poprawna forma. Jeżeli nie wierzycie, to obejrzyjcie sobie kanał, mówiąc inaczej, Pauliny Mikuły. A 5 sposobów na, chłopacy bardzo ogarnięci biznesowo i bardzo fajne chłopaki. Ja wszystkich poznałem, ale nie każdego kojarzę z jego pseudonimu. Najbardziej kojarzę Łysego, czyli Klamera. No i kojarzę też tego pana tutaj, Archiego. A zaraz wam powiem dlaczego. Bo pamiętacie, jak się kiedyś poparzyłem przy filmie o grze o Tron, to chciałem nagrać making offa, no bo wiecie, no poparzony, poważna sprawa, no to nagrajmy making offa, jak do tego doszło. No i poprosiłem, że no Wapniak, to chodź nagramy making offa. A Wapniak jeszcze wtedy nie mieszkał w Warszawie, więc tam musiał przyjechać z Katowic. No i przyjechał kiedyś, ale mówi, a to ja tam wyjdę, Sylwek się troszeczkę tam napije i później ponagrywamy wieczorem. Mówię, no spoko. No ale dobra, już chciałbym nagrywać. Pytam, Wapniak, gdzie jesteś? No, jestem tutaj w knajpie, bo są chłopaki z 5 sposobów na imprezie, więc wbijaj, albo zgarnij mnie z tej knajpy, to nagramy. No to ja mówię, no kurczę, no to muszę, jak chcę nagrać, to muszę go zgarnąć z tej knajpy. No to pojechałem, świeże opatrunki, świeże rany, rany otwarte, na to opatrunki, wszystko wiecie, jeszcze praktycznie no, we krwi można powiedzieć, bo to były świeże rany, kilka dni minęło praktycznie po poparzeniu. No i pojechałem do tej knajpy, no i musiałem wejść po tego wapniaka, żeby go na to nagranie wyciągnąć. No to wchodzę, wchodzę, jestem tam. No i nagle podchodzi ten ziomek, Archie to jest chyba, zaraz się upewnię. Tak, Archie. Podchodzi Archie i był już bardzo wcięty, więc zapomniał, że ja się kilka dni temu poparzyłem. No i mówi do mnie, wziął tak rękę i ty w plecy mnie i siema! A ja kurde z bólu mówię, o ja pierdolę. Strasznie mnie zawolało i od razu spojrzałem na niego, powiedziałem siema, siema. I pojechałem do domu i nie nagrałem już making offa z Wapniakiem. Wapniak został. No i dzięki temu kojarzę Archiego, bo mi przypierdzielił w świeżo spalone plecy. No dobra, tyle o chłopakach, chociaż nie, nie tyle. Chłopaki z kanału z 5 sposobów na pokazują w każdym odcinku 5 sposobów na coś, jak nazwa wskazuje. Czyli na przykład mamy 5 sposobów na trollowanie znajomych, 5 sposobów na magiczne sztuczki. Kanał jest robiony strasznie profesjonalnie. Polecam. Naprawdę dobry kanał. Dużo wyświetleń mają, dobre gainy, rozwijają się jak cholera.
I zostały nam tylko 4 kanały na polskim YouTubie. Stu Games. 1 340 000 subskrybentów, kanał gamingowy. Już o pingwinie mówiliśmy w poprzednich odcinkach. On teraz nie chce być nazywany pingwinem, teraz jest Stu.
Siemanko wszystkim.
Na tym kanale gra sobie w gry i chyba dobrze mu to wychodzi, skoro jest aż tak bardzo popularny. Staniki majtki z tatą. Nigdy nie widziałem taty Stu, ale właśnie sobie zobaczę.
Siema wszystkim, witam w nowym odcinku Otwierania fanartów. Dzisiaj jestem z moim tatem, co może widzieliście może 5 lat temu na filmiku, ale od tej pory to nie, bo mieszka w Szkocji, nie w Szwecji, bo kurde mówicie o Szwecji. I przyjechał do mnie na kilka dni na gry ze Stu i wszystko jest naprawdę fajnie. I tu ma koszulkę. <laughs> O kurde. I tutaj ja jestem z tego, wszystkie dzieci, bo wiesz, mój tato tak lubi się bawić trochę. I mamy tutaj moja siostra, i tu jestem ja, i to jest... What's his name?
Owen.
Owen. I to ja nawet nie wiem. Jest Maja. Jeszcze Andrzej w naszej rodzinie jest. Dostałem to od fanki jednej. Powiedziała, masz Stu, to jest Andrzej. I to jest pierwszy nasz fanart na dzisiaj. I to jest zdechła rybka.
A, no nawet powiem wam, że mnie zaciekawi ten odcinek.
No.
Zobaczymy, jak wygląda tata Stu. Stu nie urodził się w Polsce, urodził się prawdopodobnie, z tego co wiem, w Anglii. Dlatego czasem ma problemy z poprawną polszczyzną, no ale trzeba mu to wybaczyć. Kolejnym kanałem, już trzecie miejsce jest Rezigiusz. Rezigiusz bardzo ciekawa postać, bardzo ogarnięty biznesowo, z tego co wiem.
Siemanko, witajcie, ja jestem Remek, a dzisiaj perspektywa, moi drodzy.
Też fajnie prowadzi te swoje kanały, bo ma ich kilka.
Nagrywam filmik z Oculusa. Wiele osób też pyta, co to jest Oculus, bo nie zna się na tych wszystkich nowinkach technicznych. Jest to urządzenie, takie okulary, które zakładam na głowę i w nich właśnie widzę całą grę wokół siebie. Potrafię się wcielać za pomocą słuchawek i tych okularów.
Chciałbym w Oculusa pograć. Zobaczymy, jak to szło. Znaczy Oculusem <laughs> pograć, a nie w Oculusa.
Oczywiście te piękne okularki, w ogóle patrzcie, otóż to, jest to straszne wciul, naprawdę, tak strasznego horrora też dawno nie widziałem.
Skąd on to ma? Ja też to chcę.
Oczywiście musiałem te 5 sekund przegrać, chociaż dużo o tej grze nie wiem, wiem tylko tyle, że muszę się wydostać z tego, nie wiem, piwnicy czy cokolwiek, co to w ogóle jest, nie? W tym miejscu zaczynamy, mamy mapę, która pozwala nam na to, by
Graj, graj.
Trafiła! O! O! Co tak hałasuje, kuźwa? Co tak hałasuje? O kuźwa! Co? O, Wiki! Wiktoria trafiła! O! O, Wiki! O! O! O kuźwa! Hałasuje!
O kuźwa! Co? O, Wiki! Wiktoria trafiła! O! O, Wiki! O! O!
<laughs> Gdzie się dzieje na tym kanale? Widzę, że jeżeli to bicie serca jest tutaj faktycznie prawdziwe, to skoczyło mu ciśnienie troszeczkę. Dobra, drugie miejsce. Abstrahuję TV. Drugie miejsce na polskim YouTubie. 1 690 000, pewnie teraz już 700 tysięcy mają, bo ten ranking jest trochę zacięty. 1 712 000 subskrybentów. Chłopaki pokazują, można powiedzieć, życie w krzywym zwierciadle. Zobaczmy sobie ich, który mi się najbardziej podobał ich odcinek. Chyba jeden z tych pierwszych, od najstarszego. Ja lubiłem ten z Tsubasą. W sensie typowy Seba to chyba był. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Czemu to nie jest najpopularniejsze? Hej, gdzie jest Seba? Tego nie ma? Co mówią studenci? Co mówią faceci w związkach? Dresy? Hejterzy? O cholera, to jakaś drama widzę jest. A nie, dobra, bo to się to się zrobiło od najstarszego. Ja mówię najpopularniejszy, myślałem się. Jest typowy Seba. Myślałem, że jest jakaś drama i musieli usunąć film. Ale jednak jest. Dobra, typowy Seba. Ja chciałem jedynkę czy dwójkę? Chyba jedynkę.
EA Sports. It's in the game. Nasza gała. Mamy słabszy skład. Ja dzwonię, ty gadasz. Ręka!
Nabita!
Ty, jak gruby ma na imię? Wojtek. Jest Wojtek?
Gruby! Koledzy do ciebie.
Łanie w szczepionkę!
Mama, rzuć picie!
Gramy moją.
Ty masz flaka, gramy moją.
Ty masz kamień.
Skocz po chipsy, tylko ta zasa wymacaj. Gruby! Na bramkę! Ej, dobra, ale jestem lotny i nie masz całej pety. Przepani!
No, dużo prawdy jest w tym odcinku, tak kiedyś było, ale z tego, o tutaj, czekajcie, coś wam chciałem pokazać. O, widzicie? Widzę, że chłopaki na początku mieli problemy z montażem, pewnie, znaczy to, że to jest tak rozmazany obraz na stopklatce jest dlatego, bo pewnie nagrywali w 25 klatkach, a renderowali film w 30 i musiał sobie trochę nadrobić.
program do montowania. Ja też miałem takie problemy na początku, nie ogarniałem montażu. Teraz chłopaki na pewno mają lepszą jakość. No i pierwsze miejsce na polskim YouTubie to jestem ja. Co znajdziecie u mnie na kanale? Pranki, głupie pranki, tylko że wiecie, ja trafiam do międzynarodowej publiczności, no i dzięki temu udaje mi się <laughs> być jakoś na tym pierwszym miejscu. Co ja bym polecił z mojego kanału? Wiadomo, pies pająk. Ale opowiem Wam tutaj o moim pierwszym krosie na YouTubie. Gdzie to było? Pokaż jeszcze 30. Stary, stary film. Pierwszy youtuber, z którym się kiedykolwiek spotkałem i z którym się skrosowałem, to był, uwaga, uwaga, hej, gdzie to jest? A to nie jest, to jest najpopularniejsze, ja chcę od najstarszego. Tu będzie super toaleta i uwaga, uwaga, końcówka filmu. Uwaga, uwaga. Pierwszy youtuber, z którym się skrosowałem.
Cześć, to jest Gracjan. Ludzie, dbajcie o czystość, bo inaczej dopadnie was super toaleta.
<laughs> O, to był mój pierwszy cross na YouTubie. Czegoś się dowiedzieliście. Bardzo dziękuję za obejrzenie serii. Mam nadzieję, że znajdziecie jakieś nowe, ciekawe kanały dzięki niej, bo ja niektórych kanałów naprawdę nie znałem. Chociaż można powiedzieć, że mam w palcu ten polski YouTube. Dziękuję, że poświęciliście mi swój czas i żegnam się. Do następnej serii. W końcu idę się umyć, bo nagrywałem, mamy godzinę trzecią prawie, nagrywałem bardzo długo tą serię. No i nareszcie czas się umyć. Trzymajcie się i pamiętajcie, tylko wariaci są coś warci. <laughs> Na razie, cześć.